Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku programowanie w Basic. Jakiś czas temu pokazywałem program Chaos Music Composer, jak się nim posługiwać i omawiałem też kiedyś króciutko, że jest taka możliwość, że z soundtrackera można było wrzucać, znaczy wrzucać z soundtrackera muzykę można było sobie niejako używać jej można było w jakimś tam własnoręcznie napisanym przez siebie właśnie programie w Basicu. Chłopaki z ASF-u właśnie projektując soundtrackera opisali to w instrukcji też dosyć szczegółowo, więc jakby teraz nie będę tego omawiał. Są odpowiednie też na dyskietce bądź na kasecie pliki, które umożliwiają konwersję tego utworu, tak żeby właśnie potem w Basicu można go było załadować i żeby się odtwarzał. Natomiast okazuje się, że Chaos Music Composer też to umożliwiał. Ktoś zadał mi takie pytanie odnośnie, czy z CMC można by wrzucić muzykę do programów Basic. Ja odpisałem wtedy na ten komentarz, że w czasach, kiedy bawiłem się CMC, miałem taką jakąś wersję w turbo bez żadnych dodatkowych plików. Jakaś tam instrukcja bardzo lakonicznie opisywała tą możliwość. Natomiast teraz, kiedy wszystko mamy już na SIO i są pełne wersje, no to zerknąłem tam i okazuje się, że właśnie na takiej oryginalnej dyskietce z dodatkowymi plikami są pliki, które można używać i są programy w Basicu krótkie, które odpalają nam muzykę w CMC, znaczy muzykę z CMC. Natomiast co ciekawe, plik z CMC, ta muzyka zapisana, nie musi być konwertowana tak jak w przypadku Chaos Music Composera, czyli tam nie musieliśmy jeszcze takiego konwertera używać. Czyli okazuje się, że jest nawet prościej, ale ja o tym nie wiedziałem. Ale zerknijmy teraz do moich programów, szukamy nowe. O, jest na dole. Dobra, i teraz się zastanawiam, nie, to trzeba z Basiciem odpalić, bo będę używał programów w Basicu.
I na tej dyskieteczce pięknej mam oczywiście dosik i mam tam parę fajnych plików. I na przykład <clears throat> tutaj mam oryginalne ich dyskietki od CMC Demo Bass, a tu takie troszeczkę skrócone już z użyciem mojego programu, ale właśnie zróbmy tak. Przechodzę do Basica i load, w cudzysłowie d dwukropek demo.bas. Pokazuję teraz oryginalny program, który był dołączony do tutaj dyskietki, czy może nawet oryginalnej jakiejś pełnej kasety z pełną wersją Chaos Music Composer. Tak to chłopaki zrobili, bardzo fajnie, szczerze powiedziawszy. A, dobra. Nie ta kombinacja klawiszy. Bardzo szybko ten listing tu leci. Na początku wita nas w trzech linijkach napakowana procedura beget i jej adres ukryty tu w nawiasie, w cudzysłowie, właśnie w postaci tych kodów znakowych, tak? Później mamy zadimowaną zmienną tekstową składającą się z 20 znaków. Ja już sobie tutaj wrzuciłem swoją muzyczkę, tak, która jest na tej dyskietce. Warunek, ona musi być na dyskietce. Następnie to mam GoSub 1000 i oni to jeszcze tak wymyślili, że tu są pewne warunki, że jeśli takie warunki nastąpią, to wtedy ma się zatrzymać coś w programie, tak? Znowu mamy zmienną F$ i music rep to jest właśnie też taki drugi plik, który musi być dołączony, żeby to grało. I znowu GoSub 1000, zaraz pokażę, co tam się dzieje w tym GoSub 1000. I tu, jeśli te będą wartości, to wtedy stop. I potem mamy graj i migaj. I mamy bardzo sprytnie zrobiony kolorofon, super to wygląda, bardzo prostą metodą. W grafiksie trzecim plus 16, czyli bez okienka tekstowego. Mamy ustawione trzy połki: 708 0, 709 0 i 710 0. To są trzy kolory, których możemy tutaj używać oprócz tła. I mamy pętlę, w której dla i równego 0 to 23 wyświetlają nam się literki, które są odpowiednikami kolejnych kolorów, bo to jest komórka szósta, średnik, ta składnia, którą kiedyś pokazywałem, jak w trybach graficznych pisać innymi metodami. No i właśnie mamy A, B, C i w takich trzech słupkach 23 linijkowych będą się pojawiać te nasze kolorofony. One są oddzielone spacjami, więc nie są sklejone, to będą takie trzy prostokąty.
No i mamy zakończenie pętli, czyli 23 razy ma się te ABC, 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 czyli na cały ekran będzie taki wielki kolorofon z prostokątów takich zrobionych w trzech tych podstawowych kolorach. I co my tu mamy dalej? Już mogę chyba do końca wylistować. Tak, mieści mi się. Właśnie, już mam odwołanie do procedury. Ona musi tak wyglądać. Te zmienne tam były zdefiniowane. I teraz co się dzieje? Ta zmienna tutaj pik od rep plus 9, pik od rep plus 10 i pik od rep plus 11 sięga do komórek, które odpowiadają za, przypuszczam, głośność poszczególnych trzech kanałów. I tak to jest sprytnie zrobione, że właśnie połk 708 sprawdza jasność, znaczy wysokość tego dźwięku, głośność jego dla kanału jakiegoś pierwszego. 709 połk przyjmuje wartość wysokości mocy dźwięku kanału drugiego, a połk 710 sprawdza wartość głośności kanału trzeciego. Tak? Tu jest parametr plus 128, on być może musi być, żeby się to dobrze wyświetlało. I jeśli mam taką pętlę obłędną właśnie, że jeśli wcisnę dowolny klawisz, czyli jeśli ten warunek pik od 764 nie będzie spełniony, to wtedy 530, go to 530, czyli jeśli nie jest wciśnięty żaden klawisz, przepraszam, to wtedy wraca mi tu. A jeżeli nie spełni mi tego, to nie pójdzie do 530, czyli przestanie odpytywać i znowu wciśnie się pusty klawisz i zatrzyma mi się procedura odgrywania dźwięków, bo tu ona się rozpoczęła. Jeden CMC jeszcze, a jak mam tylko adres USR od rep, to ma się zatrzymać odtwarzanie dźwięku. I co jest od tysiącznej linii? Właśnie to ładowanie pliku. Ono tutaj jest dwukrotnie użyte, więc jakby, żeby nie powtarzać się, raz użyto tego i dlatego dwa razy go sub 1000 jest. Najpierw ładujemy muzyczkę, tak, ona jest tutaj, idzie jakby w tą procedurę i zamykamy kanał i wychodzimy, return, wracamy tam i znowu drugi raz ładujemy ten plik, który musi być. No i sprawdźmy, jak to działa.
I tak w kółko. Ok. I teraz jeszcze przejdę na chwileczkę do tej mojej wersji. Właściwie mogłem od razu już ją wgrać, bo chyba pamiętam, bo to było demo 2 bass. Dobra, czyli tak, basic load w cudzysłowie d dwukropek demo 2.bas. Tak, ja tu zrobiłem rozszerzenie. OK. I tak szybciutko, mam nadzieję, że na jednym ekranie się zmieści, a jak nie, to jeszcze raz wylistuję. Nie, nie mieści się. Tak, by się zmieściło, ale ja tutaj dorzuciłem ten mój programik, który był kilka odcinków temu, ten programik z taką ciekawostką. No i szybciutko tak, bo to już będzie się tu powtarzać. Czyli tu mamy absolutnie to samo, nawet ten sam utwór jest wzięty. Zmieniłem numerację linii GoSub nie 1000, tylko 70, tak, żeby się zmieścić, słuchajcie, do setki. Czyli cały ten program inicjalizujący, wgrywający te wszystkie, te oba pliki, które potem mają grać, mieszczą się w tu 80 liniach, znaczy 8 linii, znaczy więcej, nie, bo są jeszcze takie dodatkowe. Natomiast później jest tutaj setna linia REM, tutaj twój program. Czyli jeżeli tak sobie zaprojektujemy, że będziemy sobie programik w Basicu pisać od setnej linii dalej, to na początku załadujemy sobie muzyczkę, a potem sobie, że tak powiem, włączymy dalszą część, czyli nasz program, nasze demo nazwijmy to. Jedna ważna rzecz. My możemy pisać utwór na CMC używając, bo musimy jakby zaadresować obszar pamięci, w którym on ma się znajdować, od którego ma startować, tak? I w przypadku na przykład tego grafiksu trzeciego, on zajmuje mniejszy obszar pamięci, więc spokojnie tam się wszystko mieści. Natomiast jeżeli ja tu używam grafiksu 15, to muszę tym połkiem 106 tu obniżyć adres szczytu tego grafiksu, żeby jak do końca zajmie mi miejsce, to żeby nie wszedł, krótko mówiąc, na dane muzyczki. Zaraz pokażę, jak to działa. Programik ten tutaj jest znany, bo go parę odcinków temu pokazywałem, ale odpalimy całość.
O, tak i sobie gra. Czyli nie dość, że mamy tą część taką artystyczną <laughs> tutaj, audio, wideo, to jeszcze mamy część tą. I teraz zobaczcie. Połkiem 106 obniżyłem, znaczy podniosłem chyba, tak, podniosłem obszar, który zajmuje grafik 15 wyżej. A co się stanie, jeżeli ja tą wartość zaremuję, czyli zakomentuję, rem to jest komentarz. I teraz, czyli nie przesunę tej wartości, ta wartość będzie domyślna. Ona chyba, o ile dobrze pamiętam, ma wartość 140. Stop, zaraz sprawdzimy, bo ten adres grafiki jest stały chyba dla wszystkich grafiksów. Tyle, że jeden zajmuje mniej miejsca, drugi więcej, dlatego tutaj trzeba balansować. Print peak od 106, tak? Sprawdzam zawartość tej komórki. 160, tak myślałem, czyli tu połk 106, 160 domyślnie. I teraz domyślnie po run on mi przyjmie tą wartość. I właśnie ten obszar grafiki będzie niżej i on jeszcze będzie dalej zajmował kolejne bajty, bo grafika 15 jest dosyć wymagająca i wlezie mi obcesowo na obszar zajęty przez muzykę i się wszystko wysypie. Może się pojawią jakieś kosmiczne dźwięki, może nie, ale krótko mówiąc, to już nie działa. Tak? I nawet czyści mi cały tutaj program w Basicu. No, oczywiście DOS jest wyżej, DOS jest osobno dogrywany, więc tu się nic nie wydarzyło takiego strasznego. Wszystko dalej działa. No i to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.